Siemano moi drodzy, witam serdecznie w dzisiejszym odcinku. Będzie denko. Jak sugeruje mój papierek przyczepiony do y, torebki, to jest denko wielu butelek, więc będziemy mieli kosmetyki do twarzy, kosmetyki do ciała i na pewno coś do włosów się znajdzie. E, powinnam jeszcze powiedzieć dzień dobry do tych wszystkich, których doprowadza do szału moje powitanie lub którzy twierdzą, że jestem już za stara i powinnam zacząć mówić dzień dobry właśnie, to dzień dobry, witam. Zaczniemy od tego, bo jest duży i pomarańczowy i wystaje na samym czubku z tej mojej oto torby. To był żel pod prysznic marki Kundal. Honey and Macadamia Body Wash. Zapach to było białe piżmo. Ja szczerze mówiąc nie mam pojęcia, jak białe piżmo pachnie, ale on pachniał bardzo sztucznie, w sensie takim on nie pachniał jak naturalne kosmetyki, jakiś taki ziołowy smrodek albo olejki eteryczne, tylko on pachniał bardzo drogeryjnie albo bardzo perfumeryjnie, no, dla mnie, ja go tak odbierałam. Prawie każdy, chyba z wyjątkiem dwóch osób, prawie każdy, kto u nas brał prysznic, to był zaskoczony, jak to ładnie pachnie i jakiś, czy to jakieś naturalne i w ogóle. Ma całkiem spoko skład, tam pewnie jakby ktoś był purystą, to jakieś dwa albo trzy składniki znajdzie, które go doprowadzą do białej gorączki. Mnie nie doprowadzały. Ten mnie też nie doprowadzał do swędzenia i takich innych rzeczy, więc byłam zadowolona i go używałam. Bardzo gęsty, dość mocno się pienił, ale tak jak mówię, nie przesuszał mnie ani nie podrażniał, co mu liczę na plus. Jedno, co doprowadzało mnie do absolutnego szału w tym kosmetyku, to była pompka, która nie chciała podnosić się do góry. Po naciśnięciu zostawała i trzeba było ręcznie po prostu na chama ją podciągnąć, żeby wycisnąć kolejną. Natomiast jedna pompka to absolutnie nie było tyle, ile wystarczało, żeby się wykąpać. To było tak gdzieś tak na ćwiartkę człowieka, bo <laughs> cztery były mi potrzebne, żeby się umyć w całości. Czy wrócę do tego produktu? Nie wiem, może jeszcze kiedyś, jakoś tak się nie zakochałam w nim totalnie, ale był naprawdę całkiem okej. Ten był fajny i myślę, że do niego wrócę i to prawdopodobnie niedługo. To jest taki żel do, taki kremowy żel do kąpieli z La Cafe de Beaute. Nie mam pojęcia, czy on miał jakąś nazwę, chyba relaksujący po prostu, tak. Ten nie miał żadnego agresywnego zapachu. Był taki, no, kwiatowo świeży, coś na tej zasadzie, ale nie dawał tak, że czysta lawenda, jak to przeważnie w tych relaksujących. Dobrze mi się sprawdzał do mycia, zwłaszcza jak miałam tak, że gdzieś były na przykład może nie tyle zadrapane, co podrażnione nadgarstki albo kostki od skarpet albo od gumki w bluzie, takich rzeczy. To nic mnie nie swędziało później, jak się w nim wykąpałam, więc liczę mu to na ogromny plus. Wydaje mi się też, że one są niedrogie. Był bardzo, bardzo wydajny. Mhm, spoko, mogę jak najbardziej polecić. To było super! To było tak super, a zużyłam go już bardzo dawno temu, ale najwidoczniej to denko już tu czeka i czeka na nagranie. Zielone Laboratorium myjąca odżywka do włosów. Ktoś w końcu wpadł na pomysł, żeby napisać tak na opakowaniu, czym jest ten kosmetyk. Ona była bardzo płynna, tu jeszcze trochę zostało, chciałam wam pokazać, ale nie wiem, czy będziecie to mogli dostrzec. Konsystencja była gdzieś mniej więcej jak mm, trochę bardziej gęste mleczko do demakijażu i za to ją uwielbiałam. To nie było ciężkie, to nie była taka kluska, którą jak wyciągnęłam na rękę, to nie wiedziałam, co z tym zrobić, w sensie jak rozpracowałam sobie w dłoniach, to nie było jak tego rozprowadzić na całej głowie. Nie, to się lało i dzięki temu się rozprowadzało bardzo dobrze po całej tej mojej szczecinie. Mega byłam zadowolona. Świetnie wymywało oleje, jak już mnie natchnęło, żeby sobie naolejować włosy, jeszcze jak byłam w tej fazie używania wszystkich produktów do włosów możliwych. A później jak miałam takie coś, że na przykład Um, o, powiedzmy, że przesadziłam ze stylizatorem, dałam coś za dużo albo coś nie tak użyłam jak trzeba i wyglądałam tak, no, <laughs> że nadawało się do mycia, ale nie chciałam myć skóry głowy przy pomocy szamponu, bo myłam na przykład dzień wcześniej i wiedziałam, że to przesuszy i nie jest to potrzebne. No wtedy sięgałam sobie po to i bardzo dobrze mi się sprawdzało. Na pewno wrócę do tego kosmetyku, bo no, chyba że y, z Hairy Tail Cosmetics jak w końcu wejdą na rynek, to y, będę, prawda, kupować wszystko, bo pierwszy raz jak żyję jestem podjarana kosmetykami do włosów. Więc tak, zobaczymy. Albo tam to się coś znajdzie, albo będę wracać do tego, bo naprawdę mi się mega sprawdził. Ze względu na tą konsystencję głównie. Zapach miał chyba też taki, co wydaje mi się, że ludzie uznają za przyjemny. Taki e, słodko-cytrusowo-kwiatowy. Na tym poprzestanę, bo wiecie jak to jest z opisywaniem zapachów przeze mnie. Z dziura bez dna, ale nic tam ciekawego się nie znajduje. O, to pokazuję i z uporem maniaka do denek przynoszę ten produkt. To jest szampon Head and Shoulders Citrus Fresh, którego ja nie dotknęłam nawet. No może jak wycierałam pod prysznicem półkę, to mój mąż zużywa. Ja specjalnie zawsze przynoszę te rzeczy do denek po to, żeby przypomnieć, że ja absolutnie nie jestem radykalna. Nie chodzę i nie mówię ludziom, nie możesz tego używać, pójdziesz do piekła za ten szampon z S L S-em i tak dalej, czy obojętnie szminkę jakąś długotrwałą, wszystko jedno. Ja zawsze mówię, że rozsądek i rozwaga yy, i naprawdę nie trzeba jakichś ogromnych skrajności, żeby się wszystko dobrze w życiu układało, więc można się aż tak bardzo nie spinać. I właśnie ten szampon <laughs> jako symbol niespinania dzisiaj przyszedł do tego odcinka. Ten był super, ten był bardzo fajny, tylko że ja sobie nie radziłam trochę z używaniem na dłuższą metę. To był szampon brzoskwinia i kolendra, delikatny szampon w piance z Anwen. Ja nie miałam do niego żadnych uwag. Jedyna rzecz, która mi się przytrafiła, to opowiadałam wam w odcinku o moich problemach z włosami, podlinkuję go na dole. Co tam się działo, jak ja źle używałam i jak za dużo używałam rzeczy i co mi się przytrafiło. I nie mogłam używać tego szamponu przez trochę, bo zaczęły mi wypadać włosy z tych wszystkich różnych przyczyn. Ja to bardzo dokładnie opisałam, więc odsyłam was do tego odcinka, jeśli was to interesuje. Teraz mogę spokojnie raz na jakiś czas umyć tym szamponem włosy i jestem bardzo zadowolona. Jest wersja taka normalna, jest wersja w piance. Ja sobie tak nie do końca radzę z myciem pianą, niemniej jednak ten kosmetyk jest bardzo fajny. Następną butelkę myślę, że kupię takiego zwykłego, w sensie tego z pompką i zobaczymy, jak tam będzie szło. Ale no, mam ciepłe uczucie do niego. Zapach był też, jak na Anwen, to taki dość łagodny. Byłam zaskoczona, bo te kosmetyki dość mocno pachną. Tak mi się marzy, jak Anwen, jeśli mnie słyszycie, jakbyście kiedyś wypuścili wersję bezzapachową, to ja będę pierwsza w kolejce stała, w sklepie internetowym, mój, mój duch wirtualny będzie tam czekał, nie? Pukał w drzwi o poranku o szóstej. No serio, serio.
To byłoby cudowne. Kolejny szampon, ale ten to był chyba w dwa tysiące siedemnastym jeszcze zużyty, bo ja sobie dzielę te denka i rozpisuję właśnie na opakowaniach, czy tam na jakichś miskach, kartonach, co w czym trzymam, bo ze względu na te moje dziwne kategorie. I tak dokładam, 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 jak się nazbiera trochę, to dopiero nagrywam odcinek, także tak, dwa tysiące chyba siedemnasty jeszcze. Szampon z doktor Konopka, um, Regenerating Shampoo, to był taki szampon do włosów farbowanych i on mi się sprawdzał znakomicie, był bardzo delikatny, nigdy mi nie przesuszył skóry głowy, tęskniłam za nim. Jak mi się zaczęły robić jakieś tam nieprzyjemności z, ze skórą głowy moją, to kupiłam jeszcze jedną butelkę, żeby do niego wrócić. Niestety okazało się, że było zbyt ciężko, ta skóra głowy miała za dużo przeżycia i on też nie na, nią, na niego też nie zareagowała dobrze, ale mam tą otwartą butelkę, która czeka i myślę, że gdzieś tak za miesiąc, dwa będę mogła spokojnie do niego wrócić, na co nie ukrywam, czekam. I leniwiec też. Wow, kolejny szampon! Zdaje się, że chyba robimy, idziemy na rekord w tym sezonie. Natura Siberica Anti-Dandruff Shampoo, o matko. E, to był, to była przygoda, powiem wam, to była przygoda z tym szamponem. E, ja to kupiłam, jak były u mnie dziewczyny z Piggy Pack i nagrywałyśmy razem takie hity z Rossmanna. I właśnie Ania mówiła, że jej żaden inny szampon nie pomaga, ona ma bardzo wrażliwą skórę głowy, to jest jedyny, który się sprawdza. I ja siedziałam i daj mi to, daj mi to, daj mi to teraz, umyję włosy dzisiaj. Kupiłam ten szampon, o matko i córko, dostałam alergii na niego. Myślałam na początku, że tylko mnie trochę podrażniło, ale potem okazało się, że jednak to jest uczulenie. I potem miałam takie momenty, że pomyślałam sobie, hej, a może jakby go wzbogacić olejem trochę, to będzie mi łatwiej przechodził, bo już tak robiłam z żelami pod prysznic, też się nie udało. I koniec końców to może tyle z niego poszło na włosy, a cała reszta została zużyta jako piana, znaczy jako produkt do robienia piany w kąpieli. No nie pykło, tak się czasami zdarza. Odżywka do włosów, wow, po prostu ja mam nadzieję, że my tu wyciągniemy jakieś inne rzeczy, serio, już czekam na to. Shine, Growth and Shine, tak nazywała się ta odżywka marki Bio to You. Ja pamiętam, że wszystkie te odżywki mi się zaczęły sprawdzać, w sensie z, tych, z tej białej serii z różnymi kolorami, tam była, chyba są trzy komplety szampon i odżywka. I te odżywki mi się zaczęły sprawdzać dopiero w momencie, jak miałam pierwszy raz tak porządnie, znaczy tak bardziej rozjaśnione włosy, jak one były zdecydowanie bardziej zniszczone i potrzebowały jakichś cięższych konsystencji od czasu do czasu. No teraz już wiem, że trzeba było trochę żonglować humektanty, emolienty i proteiny, a wtedy nie wiedziałam tego. One mają w większości dużo protein, te kosmetyki z Bio to You i zdaje się, że moje włosy po prostu to uwielbiają. I tak, sprawdzało mi się całkiem dobrze, ale do czego mogłabym to polecić, to na razie się wstrzymam, bo aż tak wnikliwie nie oglądałam ani co tam jest w środku, ani co to mogłoby wam pomóc, więc zamiast spleść głupoty, to po prostu przejdę do następnego produktu. O, hydrolat ekologiczny z zielonej herbaty, pół litra. <laughs> Tak to właśnie ze mną bywa, jak już sobie dziabnę jakiś składnik, który mi pasuje, to wtedy przeróżne z nim rzeczy robię. Teraz jest bardzo mało surowców w denkach, ponieważ one są u mnie w innym miejscu niż normalnie, nie mam ich w domu i tak rzadko zużywam na miejscu, a jak już zużyję tam, gdzie z nimi pracuję, to one lecą od razu do recyklingu i nie przychodzą do denek. Ja mam film o hydrolatach, jak używać hydrolatów, tam sobie możecie zerknąć i dużo informacji znajdziecie na ten temat. Jeśli chodzi o hydrolat zielonej herbaty, on jest takim moim zdaniem dobry na początek, u wielu osób się będzie sprawdzał, nieważne czy jest skóra, która się bardzo przetłuszcza, czy taka, która ma tendencję do wysuszania, no można sobie tak pokombinować, żeby to był fajny produkt. I do włosów mi też całkiem dobrze e, sprawdzał, o ile się nie mylę, to większą część tej butelki poszła właśnie pod olej, jak jeszcze robiłam te siedem miliardów kroków. Tu była mgiełka, którą na bank spryskiwałam twarz i włosy jednocześnie, jak byliśmy gdzieś na wyjeździe. W sensie robiłam sobie taki tonik, który jednocześnie był humektantem pod olej. Ładowałam to wszystko do jednej butelki i proszę, i używałam sobie. I byłam zadowolona, że jedną butelkę mniej muszę ciągnąć ze sobą w walizce. O! Och, tu była taka, hmm, taka trochę miłość, a tak trochę doprowadzał mnie do szału ten kosmetyk. Yy, makowo-rozmarynowy żel do mycia twarzy z marki Trawiaste. I teraz tak, jeśli chodzi o ten makowo-rozmarynowy, to ja bym powiedziała, że on bardziej wygląda i jest pełno tych drobinek maku w środku i bardziej pachnie rozmarynem. Jeśli chodzi o jego działanie, to on dobrze mył, ale delikatnie, nie miałam podrażnienia, nie miałam ściągniętej skóry, to było bardzo przyjemne, ale na dłuższą metę bardzo mi przeszkadzał ten mak, bo jak się spojrzy na opakowanie, to wygląda, jakby było tak po prostu po kilka drobinek gdzieniegdzie. Ale ich jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. Ja miałam wrażenie, że robię peeling dosłownie za każdym myciem. Nie sprawdzał mi się na wieczór do demakijażu, w sensie do, do zmywania balsamu myjącego, bo sobie z nim nie radził. I to było trochę na tej zasadzie, że jak miałam bardzo dużo makijażu, jak na przykład sobie nałożyłam mnóstwo minerałów i pełno innych rzeczy i bardzo, bardzo dużo produktów na oczy, zaczęłam to zmywać wszystko balsamem myjącym, a następnie próbowałam wziąć to, to centralnie miałam wrażenie, że ten mak mi się wbija <laughs> gdzieniegdzie w mieszankę podkładu z balsamem i to nie było dobre rozwiązanie. Do odświeżania twarzy, do takiego mycia lekkiego rano sprawdzał mi się świetnie. Ale tak jak mówię, trochę za dużo było tych drobinek i z tego powodu myślę, że do niego nie wrócę. I druga sprawa, no przepiękna jest ta butelka, ale jest bardzo niefunkcjonalna. On miał taką y, konsystencję, że dało się wylać go normalnie stąd, a to jest trochę tak jak z wylewaniem keczupu z butelki szklanej, że do jakiegoś momentu dojdziesz, a potem zostaje tyle na dnie i tego już się nie dało wyciągnąć. Potem zaczęłam to wydłubywać jakąś y, słomką chyba, o ile się nie mylę, i w końcu się wkurzyłam i stwierdziłam, dobra, wyrzucę tam tą resztę, która tutaj została. Ale no estetycznie to wyglądało, owszem. O, tutaj mam męski kosmetyk Bio to You After Shave Natural Sea Breeze Man. Oni mają takie długie zawsze te nazwy. To ma taki, o tutaj troszkę widać na dole, taki zielony kolor. Jest to spray, którym można spryskać twarz albo żeby nawilżyć, albo właśnie spryskać po goleniu, żeby trochę zmiękczyć skórę. Michał go bardzo długo używał, bo był oszczędny, w tym dwie pompki mu starczały tutaj na całą tą strefę i lubił go, także ja też jestem zadowolona, że mi się udało coś takiego znaleźć. Teraz ma krem po goleniu ze Szpajka, ale myślę, że jak się skończy, to kupię jeszcze raz to, bo widziałam, że to po prostu pyk, pyk i tylko wklepać trochę i łatwo przychodziło, nie szczypało, nie zostawiało żadnych czerwonych śladów. No i ja też lubiłam ten zapach. Bardzo był taki yy, męski, ale nie chamski. O! Hydrolat z czarnej porzeczki. Tutaj mamy z marki Creamy. Trochę osób mnie pytało o te kosmetyki. Mówię, dobra, coś tam kupię. Nie wiem, czy jakieś serum wzięłam yy, i chyba ze dwa hydrolaty. Mówię, zobaczymy, jak to tam będzie. Ten z czarnej porzeczki niestety nie sprawdził mi się najlepiej, bo bardzo mnie szczypała po nim skóra. Potem kombinowałam, że może P H ma troszeczkę za niskie, więc pozmieniałam, dodałam trochę wody, zrobiłam jakąś tam sobie domową mieszankę, żeby tonik mi z tego wyszedł łagodzący. Też niestety nie pykło i w końcu zużyłam go jako dodatek do tych moich mgiełek do włosów, do tych humektantów pod olej. No i tak No, niestety, nie zgrało mi się z nim za bardzo. Wiem, że mnóstwo osób uwielbia te hydrolaty. On też bardzo, bardzo mocno pachniał. Tak naprawdę mega mocno, że po dwóch, trzech psiknięciach ciężko było mi oddychać w łazience. O, to może mogę zarekomendować. Jak ktoś lubi właśnie zapach czarnej porzeczki i takie intensywne produkty, to może to jest coś dla Was. No u mnie to niestety tak się nie udało za bardzo. Olej z czarnej porzeczki. Tutaj mam też. Mam nadzieję, że nie widzicie, że jest cały oklejony psimi włosami, bo to stało na podłodze, to denko, nie wiem ile miesięcy już. Jeśli chodzi o olej z czarnej porzeczki, ten był zużyty do olejowania włosów i szczerze mówiąc nie pamiętam, czy mi się sprawdził dobrze, czy nie. Mam takie wrażenie, że ja zawsze mieszałam jakieś oleje ze sobą, żeby uzyskiwać różne rezultaty. Potem jak mi zaczęły wypadać, to się trochę obraziłam na te oleje na włosach, no i niestety nie jest to jakieś specjalnie pomocne. Jeśli chodzi o pielęgnację, to olej z czarnej porzeczki, jak sobie chcecie zrobić domowe serum, na przykład do skóry, która się łatwo czerwieni, albo macie y, cerę dojrzałą i ona jest też taka szarawa, to, to jest fajny dodatek, taki dodatkowy booster. Tu mam hydrolat malinowy z mazideł i ten to bardzo lubiłam, jeśli chodzi o ym, taki dodatek, który nie jest olejkiem eterycznym, ale jest zapachowy w Twoim kosmetyku. Jak robiłam sobie maseczkę albo tonik i miałam ochotę, żeby ono pachniało ładnie, to on się właśnie sprawdzał do tego znakomicie. Jeśli chodzi o jego działanie na skórę, to nie zauważyłam jakichś fantastycznych rezultatów. Mam wrażenie, że po prostu kupiłam te pięćdziesiąt mililitrów i to był błąd. Trzeba było wziąć większą butelkę, żeby porobić więcej testów. Ja to nie lubię tak po... Mm, jak mam za mało informacji, to nie lubię wam ich przekazywać, bo mam wrażenie, że to są takie skrawki i niepełne i nie możecie sobie nic ocenić sensownego na tej podstawie, więc może na tym się wstrzymam, no. Nie powiem nic więcej na jego temat. Kiedyś kupię sobie jakiś, jakąś większą butelkę, poużywam trochę dłużej też solo i wtedy wam dam znać, jak on tam mi się zachowywał. Kolejny męski kosmetyk do góry nogami, oto proszę. On już się pojawia też w denku któryś raz yy, z rzędu. For men only i zawsze się z tego leję, bo myślę, że jak ja umyję się tym, to już koniec. No już wtedy Nie wiem, będzie trzeba wyrzucić staniki i wszystko. To był taki żel pod prysznic i szampon do włosów jednocześnie z Natura Siberica. I Michał bardzo lubi te produkty, bo się dobrze pienią, bo ładnie pachną i są wydajne i w ogóle nie wyglądają i nie zachowują się jak kosmetyki naturalne. To jest jego opis. Wracamy do niego od czasu do czasu, jak gdzieś mi się tam trafi, że mogę dodać do koszyka w sklepie, to zawsze to robię, bo no cóż, skoro jest zadowolony, to dlaczego tego nie kupować ponownie? Macerat z nagietka lekarskiego też wykończyłam. To jest jeden z takich olejów, który mam zawsze w domu. Jeżeli macie oczywiście uczulenie na nagietek, no to olej macerat z nagietka też będzie Was uczulał, więc lepiej sobie darować to. Ale jeżeli nie macie, to ja bardzo, bardzo go lubię. Jak są jakieś delikatne podrażnienia, albo coś mnie swędzi trochę, albo na przykład yy, się gdzieś zatrę, nie że zadrapię, że mam uszkodzoną, yy, uszkodzony naskórek, tylko jest taki kawałek gdzieś właśnie, że było przetarte za mocno i to mnie swędzi, to też sobie lubię ten produkt dodać yy, do mojego kremu, na przykład do ciała, albo samym czystym posmarować. Jak mam bardzo, bardzo przesuszoną skórę, to trochę do wanny lubię dolać, to to jest taki, no, mój stały, stały produkt. Nie wiem, czy pamiętam taki rok, w którym nie miałam oleju z nagietka w domu. <laughs> Raczej wątpię. Nawet chyba kiedyś wam nagrywałam odcinek, jak sobie z nagietka zrobić macerat. O ile się nie mylę, ale to już było lata temu, dwa tysiące trzynasty gdzieś? Hmm, może, może już tak być. Olej makadamia, kolejna butelka zużyta, sto mililitrów, to jest też jeden z moich ulubionych olejów. On mi się sprawdzał do włosów, on mi się sprawdzał do ciała. Jak sobie chcecie zrobić kosmetyki domowe, które mają być ujędrniające trochę, może przeciwzmarszczkowe to nie, ale do skóry dojrzałej to on się bardzo fajnie sprawdza, żeby elastyczność poprawić, tak jak mówię, i na ciele, i na twarzy. Super, super ten olej. Lubię mieć zawsze w domu jakąś butelkę. I ostatnia rzecz, którą tu wygrzebałam z mojej torebki, to jest tonik, od którego zgubiłam z jakiegoś powodu nakrętkę, prawdopodobnie jest w którymś innym denku, tam za kanapą z prawej stoi jeszcze sześć takich różnych torebek do nagrania, ale zdaje się, że wy lubicie takie krótsze denka, więc cieszy mnie to bardzo i że moje kategorie jeszcze was nie znudziły kompletnie. To jest Algotonik z Sensum Mare, jeden z najlepszych toników, jakich używałam do tej pory, w sensie najbardziej nawilżających, bardzo łagodny, bardzo przyjemnie mi się sprawdzał w każdej sytuacji tak naprawdę. Nigdy nie miałam takiego dnia, że użyłam tego toniku i stwierdziłam, mmm, nie, dzisiaj coś tam się nie udało. I wracam do niego od czasu do czasu. Tak naprawdę to gdybym nie testowała nowych produktów, żeby różne rzeczy móc wam zarekomendować, to myślę, że on by u mnie stał tak na dłuższą metę w łazience i by przychodziły tylko kolejne butelki. Dobra, to byłoby na tyle. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że dzisiaj coś znaleźliście tutaj ciekawego. Napiszcie mi w komentarzu jakieś, nie wiem, wasze dwa ostatnie zużycia, czy byście zadowoleni, czy nie. Widzę, że tam się różne rzeczy dzieją w tych komentarzach. Fajnie czasami poczytać wasze rozmowy. Życzę wam wszystkim cudownego tygodnia i do zobaczenia następnym razem. Na razie!